W środku Jerzy Dworczyk, pięćdziesięciojednoletni napastnik, były piłkarz Zagłębia, a teraz już e, trener, zresztą po raz drugi w swojej trenerskiej karierze jako e, pierwszy trener. Dobra ofensywna akcja prawą stroną, dośrodkowanie i gol! jeden do zera, a gola strzela Krystian Prymula. Świetna akcja prawą stroną, znakomite dośrodkowanie i już w siódmej minucie Zagłębie obejmuje prowadzenie.
Trzeba powiedzieć, bardzo dobrze wyprowadzona kontra, bo była to, bo, yy, był to po prostu szybki atak. Piątkowski znakomicie yy, zerwał się yy, prawym skrzydłem i no, świetnie, dos, do, doskonale wręcz do, dośrodkował do, na wbiegającego Prymulę, który nie miał problemów yy, z umieszczeniem piłki. Zresztą zrobił to bardzo dobrze, trzeba powiedzieć. Świetny strzał głową, czysto trafiona piłka nie do obrony dla bramkarza Lechii.
A warto pamiętać, że obaj napastnicy zespołu gospodarzy bardzo wysocy, dobrze grający głową.